Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek WWE Shortcut i dzisiaj porozmawiamy sobie o Monday Night Raw z dnia 18 października 2021 roku. Ostatnie Raw przed Crown Jewel i naprawdę nie jesteście sobie w stanie wyobrazić, jak długo czekałem na ten moment, kiedy w końcu skończymy te wszystkie storyliny związane z Arabią Saudyjską, kiedy draft w końcu będzie działał, a nie, że wszystkie gwiazdy mogą być gdziekolwiek one tylko chcą. To co najgorsze już za nami i wiem, że to jest trochę naiwne myślenie i możecie mnie nazywać jak chcecie, możecie mnie nazywać głupcem, ale ja wierzę, bo gdybym nie miał tej wiary, to już bym po prostu nie oglądał WWE. Przede mną dzisiaj pracowity dzień, ponieważ teraz nagrywam oczywiście odcinek Shortcut, potem nagram predykcje dotyczące gali Crown Jewel, które wlecą albo dzisiaj wieczorem, albo jutro gdzieś w południe, ale chyba dzisiaj wieczorem. Następnie jutro oczywiście Shortcut od Jaya, później czwartek chyba nic nie będzie na kanale, na piątek planuję wrzucić odcinek o Bigim, który będę dzisiaj montować, chyba że go właśnie wstawię w czwartek przed galą, to jest dobry pomysł. Piątek, no to oczywiście omówienie gali Crown Jewel, sobota WWE Shortcut, a w niedzielę Pan Bóg kazał odpoczywać, więc nie będzie żadnego materiału. Przed rozpoczęciem zachęcam Was do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie. No a teraz zaczynamy omawiać tygodniówkę, którą rozpoczęliśmy od wyjścia Charlotte Flair. Było to jej ostatnie pojawienie się na Monday Night Raw, przynajmniej w przeciągu następnego roku, a przynajmniej tak nam powiedziało WWE, więc spodziewała się fanfarów, spodziewała się pożegnania godnego mistrzyni, jakichś balonów czy rzeczy tego typu, ale nic takiego nie miało miejsca, no i trochę ponarzekała. Następnie tak jakby włączył się u niej tryb Samiego Zayna, ponieważ stwierdziła, że to jest jedna wielka konspiracja, że jest teraz ostatni raz na czerwonej tygodniówce i musi dzisiaj bronić tytułu z Bianką Belair, ponieważ tak dzisiaj w main evencie będzie walka o tytuł Raw kobiet. Totalnie znikąd, więc być może Charlotte ma trochę racji, no ale to jest WWE, tam potem Charlotte kontynuowała, że Bianca przecież ma już swoją szansę na zdobycie tytułu podczas Crown Jewel, no i gdy tam zaczęła tak sobie gadać o Biance, to na arenie pojawiła się właśnie Bianca Belair. Powiedziała, że przez ostatnie tygodnie, miesiące udowodniła, że zasługuje na tą walkę o tytuł Raw kobiet i z racji na to, że Raw trwa aż 3 godziny, to masz właśnie 3 godziny na pożegnanie się ze swoim tytułem, no i że po Crown Jewel będzie miała obydwa mistrzostwa i będzie double championem i ale super. Zakończyło się to takim mini brawlem, no nie będę oszukiwać, nie był on jakiś mega intensywny, po prostu kilka punchy, tam Bianca wyrzuciła Charlotte, no i w taki sposób pierwszy segment się zakończył, nie był on najgorszy, powiedział nam, co będzie w main evencie, możemy lecieć dalej. Następnie krótki wywiad z New Day w Gorilla Position przed walką Xaviera z Jinderem Mahalem, no w sumie nic konkretnego tam nie było, tyle tylko, że Xavier chce być jak ci wielcy zwycięzcy King of the Ring, czyli na przykład Brock Lesnar, Macho Man Randy Savage czy King Booker. Przechodzimy do samego pojedynku i na całe, na całe szczęście Xavier Woods pokonuje Jindera Mahala i wydawało to się oczywiste, ponieważ nawet jak jeszcze ten turniej się nie zaczął, to było jakby budowane, że Xavier będzie przynajmniej w tym finale. Jednak jak dla mnie również oczywiste było to, że w półfinale zmierzą się Kofi i Xavier, a niestety takiej walki nie dostaliśmy, a bardzo szkoda, ponieważ moglibyśmy usunąć kilka walk z dzisiejszego programu, dać tą walkę Kofi i Xavier i już wam mówię, że byłaby to zarąbista walka, no ale niestety w to nie polecieli. Jeśli chodzi o pojedynek Xaviera z Jinderem, to możliwe, że trwał on dłużej niż cały turniej King's Crown. Nie, no aż tak długi nie był, nie wiem może ile trwał, 10 minut, 12 minut. Jak wspomniałem już wcześniej, Xavier wygrywa i dobrze, a po walce zakłada na siebie pelerynę w geście triumfu. Oby tylko nie przyniosło mu to pecha. Wywiad z Austinem Theory, on tam mówi, że no w zeszłym tygodniu pokonałem Jeffa Hardy'ego i mam z nim zdjęcie, ale super, a potem przychodzi cała dywizja 24/7, tam ganiają się, aż w końcu podchodzi do Austina R-Truth i wzywa go na walkę w singles meczu, wychodzi potem Austin Theory i okazuje się, że jednak R-Truth nie będzie z nim walczył, tylko będzie z nim walczył jego przyjaciel, którym okazał się Jeff Hardy, czyli rewanż zeszłego tygodnia, Austin Theory kontra Jeff Hardy. Jedyne, co mnie pociesza, to fakt, że Jeff Hardy jest przeniesiony na SmackDown, więc już nie będziemy widzieć kolejnych rewanży. Walka jaka była, taka była, Austin wygrywa nawet czysto, po walce ponownie robi sobie z ciałem Jeffa selfie, ale następnie Jeff Hardy wstaje, jak gdyby nigdy nic, atakuje Austina i również sobie zrobi z nim zdjęcie. No taki mini feud w momencie przejściowym dla tych dwóch. Mimo wszystko Austin Theory teoretycznie powinien być jeszcze na NXT, ponieważ zasady draftu dopiero obowiązują od Raw po Crown, przepraszam, od SmackDown po Crown Jewel, więc Austina teoretycznie nie powinno tutaj być, no ale niech im tam już będzie. O Boże Święty, następną walką był Big E i Drew McIntyre kontra Dolph Ziggler i Robert Roode. Przepraszam bardzo, być może ja nie pamiętam, być może nie mam aż takiej dobrej pamięci, ale czy przypadkiem ta dwójka w zeszłym tygodniu nie zaatakowała sama siebie? To nie powinni, oni się powinni siebie nienawidzieć. Dlaczego oni są znowu razem w tag teamie? Jak ja nienawidzę, jak WWE bukuje face kontra face rywalizację i dlatego zdecydowanie bardziej wolę, kiedy robią face kontra heel. I nie dlatego, że rywalizacje face kontra face nie mogą mieć miejsca, ponieważ było wiele świetnych rywalizacji face kontra face, tylko oni za każdym razem, przez ostatnie lata, kiedy tak robią, to muszą dać can they coexist. Kurde, nie mogliśmy zrobić, nie wiem, dwóch oddzielnych pojedynków, gdzie Big E w kilka sekund pokonuje Dolpha Zigglera, Drew McIntyre pokonuje w kilka sekund Roberta Roode'a i potem mają krótkie promo albo po prostu stare down, gdzie patrzą na siebie z nienawiścią. To nie musieliśmy przed tą walką dać promo, że no sorry Big E, sorry Drew, będziemy przyjaciółmi, będziemy razem współpracować i tym razem pokonaliśmy Dolpha Zigglera i Roberta Roode'a. Co to nam dało do tej rywalizacji? Dokładnie nic i tylko zdenerwowało wielu fanów, w tym mnie. Potem Charlotte poszła sobie do Adama Pearce'a i Sonya Deville i powiedziała: ej, ja nie chcę dzisiaj bronić tytułu, jestem ostatni raz na Raw, a wy mnie tak traktujecie. A Pearce powiedział, no tak. Więc tak czy inaczej ta walka się odbędzie, a następnie pojedynek Mansoor kontra Cedric Alexander. Trochę szkoda Cedrica i Sheltona, ponieważ te kilka tygodni temu powrócili do Bobby'ego Lashley'a. Od tego momentu chyba ani razu nie byli z Bobbym Lashleyem i tak sobie Niby są w Hurt Business, ale nie są w Hurt Business i przegrywają każdą walkę. Znaczy, przepraszam, w zeszłym tygodniu wygrali z Mansurem i Alim, no ale tam był rozpad, więc musieli wygrać. A teraz Cedric walczy sobie solowo z Mansurem, oczywiście przegrywa, ponieważ Mansur to jest totalny kozak, szczególnie kiedy zbliża się show w Arabii Saudyjskiej. A po walce wychodzi Mustafa Ali i mówi mu: tyle cię uczyłem, tyle cię uczyłem, a ty nadal zachowujesz się jak po prostu kompletny debil. A następnie Mansur wziął mikrofon i dał całkiem fajne promo, że na Crown Jewel cię zniszczę. Ogólnie cała ta wymiana zdań pomiędzy tą dwójką była naprawdę bardzo fajna, w sensie nie była jakaś niesamowita, nie wstałem nagle z fotela i mówię: o kurde, ale to jest dobre, ale jak na taki no mid-cardowy, low-cardowy feud prowadzący do gali w Arabii Saudyjskiej, no to nie będę narzekać. Ta krótka wymiana zdań bardziej rozbudowała postać Aliego i Mansura niż ich booking przez ostatni rok, więc no to już może dużo powiedzieć. Następnie face to face, przepraszam, nie face to face, tylko no holds barred interview Goldberg i Bobby Lashley i mi ten segment oglądało się bardzo fajnie i może dlatego, że lubię taki głupi humor, no ale tak, zaczęło się od przemowy Goldberga, gdzie powiedział: no Lashley, zabiję cię, jak to mówiłem przez kilka ostatnich tygodni, ja cię zabiję, a Bobby Lashley powiedział: Goldberg, Goldberg, czy ty wiesz, że to jest nielegalne? Czy ty wiesz, że ja mógłbym to zgłosić na policję? To jest zagrażanie życia w miejscu pracy, ale spokojnie, ja nie będę nic zgłaszać, ponieważ nic takiego na Crown Jewel nie będzie miało miejsca. Tam Lashley wspomniał jakoś o rodzinie Goldberga, od razu Goldberg: nie mów o mojej rodzinie tak, bo cię zabiję, bo cię zabiję bardziej, niż już mówiłem, że cię zabiję. On mówi: dobra, ja nie będę cię nawet słuchać, po prostu wiedz, że na Crown Jewel zakończę twoją karierę. No i potem coś tam jeszcze Goldberg powiedział i tak to się skończyło. Segment osobiście mi się podobał i cały czas mówię to już chyba trzeci tydzień z rzędu, ale będę to powtarzać nawet podczas predykcji, nawet podczas oglądania samej gali. Lashley, ja cię trzymam za słowo, na Crown Jewel masz zmiażdżyć Goldberga i zakończyć jego karierę, żeby już nigdy, ale to nigdy więcej nie wracał. Potem przechodzimy do Gorilla Position, gdzie rozmawiają ze sobą Randy Orton i Matt Riddle. Akurat teraz sobie przypomniałem przez ten segment, bo że zapomniałem wspomnieć, że wcześniej był segment z udziałem Street Profits, gdzie oni mówili, że no na Crown Jewel będzie walka AJ Styles i Omos kontra RK Bro i kto wygra, kto wygra, uuu. A my przyszliśmy na Raw, żeby podnieść poziom dywizji Tag Team, tam jeszcze przyszli AJ i Omos, w skrócie nic ciekawego. No ale tak, teraz rozmawiali ze sobą Randy i Riddle, no i w sumie jedyne, co tam ciekawego było, to Randy powiedział: Riddle, do you want a smoke? Że wiecie, haha, smoke, że haha, marihuana, że Riddle, ach, WWE, jacy wy jesteście śmieszni. A tak, RK Bro kontra Street Profits, spoko pojedynek, naprawdę, nie będę narzekać, ale zakończył się przez dyskwalifikację i to nie jest pierwszy pojedynek na tej tygodniówce, który, jeśli chodzi o sam poziom ringowy, jest naprawdę bardzo dobry, jednak kończy się w taki, a nie inny sposób. No już się wydaje, że Randy ma wszystko pod kontrolą, jednak rozbrzmiewa muzyka AJ Stylesa, na stage'u pojawia się Omos, Randy patrzy na niego, a tu się okazuje, że od tyłu atakuje go AJ Styles i to jest ta jakby zemsta za to, co Randy robił AJ-owi przez ostatnie tygodnie. I Phenomenal Forearm i dyskwalifikacja i potem Omos i AJ niszczą zarówno Street Profits, jak i właśnie RK Bro.
Na Crown Jewel, dla przypomnienia, dostaniemy walkę RK Bro kontra AJ Styles i Omos. Jakoś powoli ten feud budujemy, ale na całe szczęście na Crown Jewel to wszystko się zakończy. Pojedynek półfinałowy Queen's Crown Shayna Baszler kontra Doudrop. To była chyba najdłuższa walka tego turnieju i trwała może, nie wiem, z 3 minuty, ale nie przypominam sobie, że była jakaś dłuższa, a zakończyła się w taki fatalny sposób. Ja wierzyłem, jako wierny fan Shayny Baszler. Nie fanboy, nie jakiś super ultra mega fan, po prostu ją lubię. Myślałem, że te ostatnie tygodnie sprawiały, że będzie przynajmniej w tym finale Queen's Crown, że się odbuduje, że znowu będzie tą dominatorką, ale nie, nie, przegrała z Doudrop i nie mam nic do Doudrop, ponieważ wiem, że gdyby miała lepszy gimmick, to potrafiłaby wykonać o wiele lepszą robotę, ale w jaki sposób przegrała Shayna, to już jest co innego, ponieważ wyglądało to mniej więcej tak. Wykonuje ona swoją dźwignię Kirifuda Clutch, no i w sumie chyba to sprawiło, że ten pojedynek był taki długi, ponieważ trzymała tą dźwignię przez jakąś minutę, a następnie Doudrop jakby położyła się na plecy i przygniotła Shaynę. I w taki sposób wygrała w półfinale turnieju King of the Ring dla kobiet. No, niech to dużo mówi. To jest w sumie podsumowanie, jaki poziom ma cały ten turniej. Podczas całej tej walki to sobie siedziała Zelina Vega na tronie, na stage'u i miała założoną koronę. Okej. Bianca dostaje czapkę od Rhea Ripley i Nikki Almost a Superhero, miło od nich. Kolejna walka Finn Balor kontra Mace. Czemu Mace w ogóle walczył na tej tygodniówce? W sensie rozumiem, że zasady draftu obowiązują dopiero od SmackDown po Crown Jewel, ale Mace został przedraftowany na SmackDown, a chyba Dijak został na Raw. Albo było odwrotnie, teraz nie pamiętam, ale wydaje mi się, że T-Bar jest na Raw, więc może fajnie było, żeby to T-Bar jednak, chociaż może planują dla niego coś lepszego. <laughs> Będę się oszukiwał, ale może planują dla niego coś lepszego i po prostu nie chcieli go podłożyć, a Mace to jest tylko Mace i Finn Balor wygrał, raczej nikogo to nie zaskakuje. Podczas walki, podobnie jak przed chwilą Zelina siedziała na tronie z koroną, tak teraz Xavier siedział na tronie z koroną, więc fajnie, że jest jakaś różnorodność w programie, szczególnie, że to była walka za walką, no i po walce było bardzo intensywnie, ponieważ panowie patrzyli sobie głęboko w oczy i mówili: ja będę King of the Ring, nie, to ja będę królem, ja będę królem, no i bardzo intensywnie. Następnie kontynuujemy to dziwne coś z Johnem Morrisonem, tym razem podeszli do niego Viking Raiders, no i zapytali się, co tam robisz, on tam mówi, no szukuję swoje chi, coś tam, coś tam. Ja już wiem, że do niczego to nie doprowadzi, zapomnę o tym za jakieś 2-3 tygodnie, przyjdzie sobie John Morrison po prostu na galę i zostanie jobnięty jakiemuś Karrionowi Krossowi czy innemu dominatorowi. No a o tym chi kompletnie zapomną. Przechodzimy do main eventu, Charlotte kontra Bianca Belair. Oczywiście mistrzostwo Raw kobiet na szali i to była bardzo dobra walka, to była najlepsza walka na tygodniówce. To był podobny poziom jak dla mnie, co Sasha Banks kontra Becky Lynch podczas ostatniego SmackDown, może trochę gorsze, ale jednak oglądało to się znakomicie. I to była druga tygodniówka z rzędu, gdzie panie zamykają galę i to walką na naprawdę wysokim poziomie. Jednak tak, no końcówka była jaka była. Otóż Bianca Belair wykonuje piękny powerbomb z trzeciej liny. To niestety nie wystarcza, no i potem Charlotte wyrolowuje się z ringu i atakuje Biankę krzesłem. Dyskwalifikacja, więc jak już wspomniałem wcześniej, kolejna walka, gdzie jest walka dobra, ale kończy się przez dyskwalifikację, więc pozostaje niesmak w ustach. No i nie wiem, czy na końcu mi się czas skończył, czy co, ale było to bardzo takie chaotyczne, że Charlotte tylko chyba raz uderzyła tym krzesłem, potem Bianca od razu wzięła krzesło, zaatakowała tam też może z raz. Charlotte ucieka i od razu komentatorzy: hej, hej, widzimy się na Crown Jewel, siema. I koniec tygodniówki. Nawet szybko poszedł odcinek, ale w sumie nic takiego wielkiego na tej tygodniówce się nie wydarzyło, żebym mógł jakoś, nie wiem, rozwodzić się nad jakimś tematem, żebyśmy tylko teraz przeszli przez Crown Jewel i wierzę, że będziemy podążać do lepszych czasów dla bookingu WWE. <laughs> Co ja w ogóle gadam? Przecież gale w Arabii Saudyjskiej chyba są 3 do roku, przynajmniej tak pamiętam, żeby był kontrakt, więc już niedługo znowu jakiś super showdown, czy Greatest Elimination Chamber, albo Greatest WrestleMania, albo jak było WrestleMania Backlash, to będzie teraz WrestleMania Crown Jewel, albo WrestleMania Super Showdown, to jest pomysł, albo w ogóle zróbmy WrestleMania 38 zamiast w Dallas to w Arabii Saudyjskiej. Dlaczego nie? W main evencie Mansoor kontra Roman Reigns i to właśnie on pokona Romana, stając się nowym mistrzem Universal. To jest pomysł, musicie nad tym pomyśleć WWE, myślę, że wszyscy by to kupili. Dobra, ja już nie przedłużam, mówi do was Lesiu z Attitude Polska. Słyszymy się już dzisiaj na predykcjach dotyczących gali Crown Jewel 2021. No i to chyba tyle. Cześć!